Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one bardzo wspierają kanał, pozwalają, pozwalają go rozwijać. Także kochani, jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład, co on o Tobie myśli i co do Ciebie czuje. Zobaczmy, co karty powiedzą, co ona o Tobie myśli, co do Ciebie czuje, co on myśli i co czuje do Ciebie. Zobaczmy, czy coś karty Ci powiedzą, co myśli i co czuje. Mhm. Ogólna energia rozkładu, kochankowie, więc widać tutaj olbrzymią, olbrzymie uczucie. Jest to, to są wielkie arkana i to jest energia no, takiego dużego dopasowania dwójki osób do siebie, poczucie bycia bratnimi duszami, ognistymi płomieniami. Jest to karta dużej bliskości, takiej szczególnej więzi i też otwartości w relacji. Jest tutaj taka prawdziwa, prawdziwe uczucie i dużo, dużo bliskości, dużo intymności, takie prawdziwe, silne więzi dwójki osób, które tworzą związek, czy relacje, czy małżeństwo. Zobaczmy, co tutaj nam się dalej pokazuje. Mimo że mamy tutaj takie duże przywiązanie i, i, i tą energię wielkiego oddania sobie nawzajem i podziw dla partnera, bo wszystko to właśnie w tej energii dużego romantyzmu i romantycznego nastawienia do relacji jest. Mamy tutaj dziewiątkę kielichów, więc on myśli, że mimo wszystko czuje się dość tutaj swobodnie w tej relacji. A może myśli tak o tobie. Jest tutaj takie poczucie, że rzeczywiście świetnie wam się układa, wykorzystujecie różne plany, marzenia, spełniacie je i, i wspólnie kroczycie przez życie. Mimo to dajecie sobie też, widać tutaj w tej karcie, dużo wolności i takiego może zaufania, bo o tym też może ta karta mówić, zaufania do drugiej osoby w relacji. Nie ma tutaj takiego jakiegoś napięcia i, i zazdrości, wręcz przeciwnie, dziewiątka kielichów mówi, że jest dużo swobody w tej waszej relacji i takiego poczucia, że każdy może się też realizować jako jednostka, że nie musicie się tutaj tak bardzo integrować, tak? Każdy tutaj ma też swoją przestrzeń w tej relacji dla siebie i to mu bardzo odpowiada. Widać, że tutaj jest taka otwartość i yy, też zadowolenie z tego, co, co się w tej relacji dzieje. Siódemka kielichów jest kartą marzeń do spełnienia. Czasami mówi się o niej karta iluzji, bo oczywiście nie wszystkie kielichy tutaj są dla Was i, i po prostu wybieracie te emocje, które Wam odpowiadają i je wdrażacie w życie i wybieracie dla siebie różne plany, pomysły i je realizujecie. Siódemka kielichów jest kartą trochę takich życzeń, spełniania marzeń. Czasem mówi się o niej karta iluzji, bo oczywiście nie wszystkie y, marzenia można spełnić, tak? Ale marzyć można zawsze. Jest to energia, na pewno energia wyboru z serca, nie z rozumu, więc nie, y, czyli tutaj widać, że jest takie mm, poczucie y, dużego, y, dużej empatii, otwartości na swoje potrzeby dwójki osób i też dużo możliwości do tego, żeby tą relację fajnie budować, pracować nad harmonią, nad równowagą w tej relacji. Jest tutaj bardzo dużo takiego, takiej właśnie cały czas widzę otwartości i, i na potrzeby drugiej osoby i jest też fajna energia takiego właśnie wspierania siebie nawzajem. Piątka buław mówi, że czasami owszem bywają konflikty, on o tym myśli, tak? I, i czasem są jakieś trudne wybory, bo karta kochanków też jest czasem nazywana kartą trudnych wyborów, jak to w życiu. Nigdy nie jest czarne ani białe. Wszystko, wszystkie kolory się mieszają i tutaj te emocje też się mieszają, bywają też trudne dni. On o tym myśli i oczywiście energia mówi, że chce cały czas walczyć o, o waszą relację, o ten wasz związek. Chce, chce tutaj, żeby właśnie była ta energia współpracy, współdziałania, no, walki o, tą, o, te, o te emocje, o ten ogień, który tutaj w tej piątce buław się pokazał. Widać, że bardzo mu, karta mówi, że bardzo mu zależy na tej waszej relacji i jest gotowy też na to, że będą jakieś trudności. On trudności traktuje jako wyzwania do pokonania. Wie, że można nad wieloma rzeczami pracować i yy, oczywiście yy, wszystko można sobie wytłumaczyć, przepracować i po prostu ka- każdego dnia yy, no, dochodzić do porozumienia. Jeżeli jakieś nieporozumienia się pojawiają, to oczywiście trzeba, trzeba temu sprostać. Mamy trójkę buław, czyli jest taka gotowość na to, żeby właśnie cały czas iść mm, wspólnie do przodu. Tak? Jest to karta brama i karta takiego ruszania do przodu, do, w energii ognia. Ym, może macie jakieś właśnie teraz ważne decyzje do podjęcia. Może o tym karta mówić. On cały czas o tym myśli. Może właśnie tutaj bije się jeszcze ze swoimi emocjami, ze swoimi myślami, coś tam przepracowuje. Widać, że te buławy mówią, że bardzo mu na tym zależy i też chciałby szybko dojść do porozumienia i ruszyć do przodu, bo trójka buław to już jest takie wyczekiwanie tylko na odpowiedni moment, właśnie po to, żeby coś ważnego w waszej relacji czy w waszym życiu się zadziało. To jest karta brama, przejście na kolejny etap na przykład relacji. Może też o tym ta karta mówić. Widać tutaj już dużą gotowość, ten ogień płonie, jakieś wybory tutaj zostały podjęte, może jakieś właśnie decyzje dogadane między wami, tak? Jest duża otwartość na to, na to, żeby się cieszyć wspólnie tym, tą relacją, życiem i jest gotowość na to, żeby w coś nowego też tutaj wystartować. Mamy kartę Słońca, więc dalej mamy ten ogień i taka witalność i szczęście i radość z tego, z każdego wspólne, wspólnie spędzonego dnia, z tych wspólnych chwil, wspólnych planów. Słońce to jest karta ym, szczęścia, karta spełniania marzeń, ym, ale też jest karta właśnie dużej ciekawości drugiej osoby, otwartości na tą drugą osobę w relacji, poznawania jej. Jest to karta prawdy, jasności sytuacji, więc widać, że jemu bardzo zależy na tym, żeby wszystko było no, w takich, w takich energiach dużej szczerości, prawdy, jasności sytuacji. I ma poczucie, że właśnie w tą stronę ta wasza relacja zmierza, tak? Może właśnie ten kolejny krok, który tutaj widzimy w tej energii gotowości do działania, to jest właśnie krok w kierunku spełnienia jakiegoś marzenia, może wspólnego marzenia. Widać, że jest ten ogień i tutaj dużo się u Was dzieje.
Co planuje? Czuję, że, co czuje, tak? Bo tu było co myśli i co czuje. Czuje, że właśnie jest gotowy na zrealizowanie jakiegoś planu. Paź Pentakli to jest planowanie, a ten pentakl to jest jakaś możliwość do wykorzystania, jakaś propozycja dla ciebie od niego. Czuję, że właśnie może jest właśnie gotowy na to, żeby coś tobie podarować od siebie. To mogą być różne możliwości, które, o których on myśli, czuje, że, że jest na to gotowy. Paź Pentakli może być na przykład kartą zaręczyn, oświadczyn. Może to być właśnie symbol pierścionka zaręczynowego. Jeżeli jesteście już w długo, długoletniej relacji, to może to być jakaś niespodzianka dla ciebie, właśnie po to, żeby pozwolić tobie albo wam na zrealizowanie jakiegoś marzenia, które, o którym może długo myśleliście, może długo o nim rozmawialiście i w tej chwili może ten plan uda się zrealizować. To może być jakiś wyjazd za granicę, to może być kupno jakiejś nieruchomości, to może być jakaś inna propozycja, no właśnie taka w sferze materialnej, która będzie możliwością spełnienia jakiegoś marzenia i zrealizowania jakiegoś planu. Czy to jest jego plan, czy to jest wasz wspólny plan. W każdym razie Paź Pentakli mówi, że jest ochota na to, żeby właśnie coś fajnego zrealizować. Pojawia się karta cesarza, może to jest jego energia, to jest karta barana, karta o cesarzu często mówi się karta partnera w relacji. Jest to energia osoby bardzo dojrzałej, takiej osoby bardzo odpowiedzialnej, która trzyma się swoich zasad, która jest bardzo zasadnicza i jest też osobą, która lubi kontrolę, lubi porządek w swoim życiu. Jest to też karta ognia, a ponieważ tutaj jest dużo tego ognia, rzeczywiście w tych, dużo tych energii ognia tutaj mamy, więc i no, on też czuje w energii ognia, tak? Czuje, że ma ochotę na spełnianie tych marzeń i tutaj budowanie tej relacji w takiej energii właśnie dużego ognia i namiętności i wytrwałości też w dążeniu do, do celu, wytrwałości właśnie w energii budowania tej relacji i, i dbania o nią każdego dnia.
Zobaczmy, co mamy dalej. Jest karta sądu, więc <clears throat> mamy też energię takiego rozliczania z przeszłością. Myśli, czy czuje właśnie, może myśli tutaj o, myśli o tych różnych nieporozumieniach, które może mają miejsce, czy miały miejsce w przeszłości. I karta sądu mówi, że tak jakby od, chce się odciąć od tego, co było, po to, żeby dać miejsce na nowe możliwości do wykorzystania. Sąd jest taką energią odrodzenia i zbudowania jakiejś nowej, nowej, bardziej korzystnej wersji, czy z rzeczywistości, czy waszej relacji, czy siebie samego. W każdym razie sąd jest energią rozliczenia się z przeszłością, odpuszczenia sobie tego, co było niekorzystne, co było rozczarowujące, właśnie po to, żeby zakończyć różne takie trudne momenty, jakiś trudny moment w waszej relacji. Zakoń-, bo sąd to jest zakończanie czegoś trudnego, taka karta podsumowań, wybaczań, właśnie po to, żeby skupić się tylko na tym, co już jest korzystne, co już jest właśnie takie pozytywne i właśnie ruszyć do przodu w tej energii już optymistycznego patrzenia w przyszłość i realizowania, realizowania marzeń i takiego optymistycznego patrzenia w energii słońca, szczęścia i, i radości. Jest król Pentakli, czyli mamy tutaj energię osoby z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Jest to oso- jest to osoba bardzo ambitna i bardzo dobrze zorganizowana. Ten cesarz też pasuje do energii króla Pentakli. Osoba, która bardzo dba o zabezpieczenie materialne swoje, swojej rodziny, swojej relacji. Jest to osoba, która jest to często właśnie symbol też partnera, czy osoby w relacji, czy w związku takim formalnym. Może to być też karta przyjaciela, takiego dobrego od serca. Często na króla denarów mówi się też karta byka. No ale to właśnie jest trygon ziemi, także tutaj może być i byk, i byk, panna, koziorożec, ale też oczywiście niekoniecznie. Karta króla Pentakli jest też kartą obfitości i takiego budowania y, najlepszej wersji rzeczywistości w energii właśnie takich y, materialnych też, y, w materialnych aspektach. Być może tutaj on rzeczywiście coś czuje i planuje w, w sferze materialnej, bo ten plan i ten pentakl, czyli ta nowa możliwość do wykorzystania już pojawiła nam się w, na karcie Pazia Pentakli, czyli energii planowania.
Jest, Król Pentakli jest osobą bardzo odpowiedzialną, taką osobą bardzo troskliwą, dość przewidywalną, bo on zawsze właśnie działa według jakichś konkretnych planów. Jest taki właśnie też zasadniczy i konkretny, jak to jest pokazane w karcie cesarza. Karta Króla Pentakli czas, czasem też jest, jest tutaj widoczna ta energia pracy nad relacją i takiego dużego zaangażowania osoby w relacje. Jest to osoba, Król Pentakli jest osobą zaradną, mocno właśnie planującą, nie zrażającą się przeszkodami jak i kłodami, które życie rzuca pod nogi. Jest tutaj taka energia dużej stabilności, bezpieczeństwa i kompetencji. Także w takiej energii nam się tutaj pojawiła osoba i mamy też Królową Pentakli, czyli jest taka para bardzo dobrana. Też Królowa Pentakli jest też energią z trygonu Ziemi, byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Widać, że jest tutaj to flow i to takie y, dobre porozumienie między wami. Y, Patrzycie tutaj na siebie, tak, z wielkim podziwem i z takim dużym zaangażowaniem. No jest tutaj dużo tego ognia, który płonie nad waszymi głowami. Czuje się tutaj to uczucie gorące i takie, taka otwartość dwójki osób na siebie i na swoje potrzeby nawzajem i taka gotowość, żeby wspólnie siebie wspierać i wspólnie iść przez życie i planować właśnie swoją przyszłość w energii ognia, szczęścia i takiego wspólnego cieszenia się życiem w energii spełniania marzeń. Tak, tą przeszłość widać, że tutaj chcecie te, te złe emocje zostawić za sobą i ruszyć do przodu w, z wielkim optymizmem i takim bardzo ra, radosnym patrzeniem w przyszłość. Także ta praca nad relacją i ta walka o każdy, o każdy wspólny dzień, żeby było właśnie w energii słońca, radości, że Wam to służy, tak? I ten sąd mówi o tym, że jesteście gotowi ciągle zostawiać za sobą, rozliczać te błędy, tak? Odpuszczać sobie te błędy właśnie po to, żeby ciągle w tej energii odrodzenia yy, i takiej dużej wdzięczności dla świata, yy, że właśnie może yy, pozwolił Wam spotkać yy, się w, no, tutaj na tej ziemi, tak? I, i wspólnie iść w te, przez życie. Macie taką olbrzymią wdzięczność, tak, dla świata za tą miłość i każdego dnia też o tą miłość dbacie, o nią walczycie i naprawdę widać, że jest tutaj dużo tego ognia i bardzo ciepłych uczuć, które płyną między Wami. No i ta para, która tak pięknie na siebie patrzy tutaj w tym naszym rozkładzie i ta ogólna energia rozkładu, czyli takie, taki związek naprawdę z olbrzymią energią wielkich arkan, dużego przyciągania do siebie dwójki osób i, i tego ognia w relacji, no czuje się w całym rozkładzie. Także rzeczywiście bardzo optymistyczny tutaj rozkład nam się pojawił w energii, w temacie, co on myśli i co on czuje do ciebie. Jeżeli masz na myśli konkretną osobę, to rzeczywiście jest to bardzo pozytywny i optymistyczny rozkład dla ciebie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję za subskrypcje, lajki, komentarze. Zaznaczam, że czytania na kanale są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam Was poprzez kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart i w formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.